Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Nie uwierzycie, zapomniałem, że jajka te tutaj od kur, jakby no, kury są jeszcze na antybiotyku i totalnie o tym zapomniałem. No i co? I oczywiście zjadłem te jajka. Jak widzicie, gniazda odkryte, a i tak tu są jajka. 4, 5, o tam takie spore widzę. No, 6, także zaraz niech tu się wywietrzy i zaraz tutaj przyjdziemy po te jajka zobaczyć, co i jak tutaj się dzieje. No i powiem wam, że zjadłem te jajka z antybiotykiem. No dobrze, silki wypuszczone, kurczaczki biegną, seramy też niech wychodzą. Zobaczymy, czy jajko zniosła serama. Zapomniałem chyba wziąć, a nie, wziąłem to jajko. Wziąłem jajko, tylko pytanie, czy zniosła kolejne. O proszę, dwa jajeczka od silek zostawimy na razie. Zobaczymy jak tutaj. No i dzisiaj będę przenosił właśnie kurczaczki. Tutaj, no i jest jajko. Czy ja jedno zostawiłem? Nie, ja chyba jedno zostawiłem, chociaż jest ciepłe. Wydaje mi się, że jedno zostawiłem. Powiem wam, że muszę te podkładowe, bo tak to się gubię cały czas. No dobra. Idziemy zobaczyć, jak te jajka odniosek, co? To mnie ciekawi. Ile tych jajek dzisiaj jest. No fajnie, fajnie. Ale ten antybiotyk to już chyba, właśnie nie pamiętam, chyba tutaj dawałem im jeszcze do tego poidła. Także jak tu im się skończy, to nalewam czystej wody i będą już bez antybiotyku. No i wtedy tam okres tej, wiecie, bez tych jajek to nie wiem ile jest tam, 5, 7 dni, coś takiego, 7 chyba dni. No więc co, ja biorę jajeczka, żeby je po prostu dać tutaj do gniazd. Pamiętacie, czy ja... Ale ja mam kiepską pamięć, powiem wam. Ja chyba po jednym zostawiałem, nie? W każdym. Także odejmę później 4 od wszystkich tutaj zniesionych. O, tutaj też jest jedno. Proszę was. Zostawiamy, no tylko te jajka tutaj tak są widoczne, że prawie w ogóle. Ale dobra, zostawimy. Tam też jest jedno, to damy też jedno. Okej. Tutaj, a tutaj kurka znosi. No ale jeszcze musimy wziąć stąd dwa jajka. Ojeju, ale się prawie wywaliłem. A to jest już takie ładne, patrzcie. Takie duże. Duże jajeczko już jest. Kurka, dasz sobie dać? Dasz sobie dać? No, masz. Masz jajeczka, masz. O. Dobra. Także jajeczka mają już wszystkie w gniazdach. Miejmy nadzieję, że się nauczą. No okej. Powiem dzisiaj wam, że jest taka pogoda dosyć kiepska. No ale nic nie zrobimy.
Trzeba czekać na pogodę i tyle, nie? Nic więcej się nie poradzi. Okej, dobra. Wchodzimy tutaj do gęsi. I znowuż problem z ich zagonieniem będzie. Okej. Więc ja je zaganiam, a my widzimy się za chwileczkę. No dobrze, udało mi się. Gonią te kurczaczki tam. No cieszę się dzisiaj, bo właśnie przenoszę te pisklaki tutaj. Także się cieszę. Zostawimy już, bo zaraz tu będę przychodził. Zostawimy włączoną żarówkę, żeby się rozgrzało mi. W sensie to jest żarówka tylko światła dziennego. Ale zostawię, żebym miał tam ładnie naświetlone, bo będę przynosił tą płytę grzewczą i tak dalej. Także wszystko będę przygotowywał. No a my widzimy się za chwileczkę. Wiecie co? Zaczęło troszeczkę padać. Myślę, że zaraz kurki się schowają. No a my zobaczymy sobie, jak to tutaj wygląda z tym niesieniem. Tu żadnej nie ma. Tu jest jedna, druga, trzecia w gnieździe. No i patrzymy, ta starsza, starsza i ta starsza. Także <laughs> bardzo fajnie generalnie, bo te widzę, że już ładnie noszą, o te starsze takie, co właśnie przywiozłem je teraz. A jeżeli chodzi o te jeszcze młodsze, bo inaczej, dzielę je na trzy. Najstarsze, 25-tygodniowe, które już noszą, 21-tygodniowe chyba jakoś, które powinny zacząć zaraz nosić i jakoś tam 18-tygodniowe chyba, które jeszcze mają troszeczkę czasu. Także jak wiecie, to zawsze dzielę sobie to na po prostu takie partie. Także widzę, że te najstarsze coś tam noszą ładnie, więc niech noszą. Właśnie muszę im dzisiaj wlać zwykłej wody i od dzisiaj te 5, 6, 7 dni myślę, że trzeba będzie poczekać. No bo wiadomo, nie chcemy jeść jajek z antybiotykiem. No dobra, moi drodzy, ja jeżeli chodzi o przenoszenie kurczaków, to właśnie zaraz to robię. No i widzimy się za chwileczkę. No dobrze, mam tutaj właśnie klatkę, poidło i tak dalej. Płytę grzewczą, którą zaraz właśnie muszę podłączyć. No i kurczaczki już są tutaj w zagrodzie. O, proszę bardzo. Także kurczaczki przeniesione. Jedzonko mają, tylko jeszcze właśnie muszę im dać poidło. No i płytę grzewczą oczywiście, żeby im było cieplutko. Mersinka, ty idziesz ze mną. Chodź, chodź. No. Dobra. Także ja tutaj przygotowuję, a my widzimy się za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, więc kurczaczki już są w kurniku, w tej zagrodzie. Zaraz wam pokażę. Mersinka, zostajesz.
Mają podłączoną płytę grzewczą i tak dalej. Także jak widzicie, siedzą teraz sobie w kącie, ale mają płytę grzewczą nastawioną na tą, ile tu mamy? Na czwórkę, także im tam wiecie, tak średnio, znaczy średnio, no średnio grzeje. O. I tutaj mają paszę, wodę mają oczywiście wyżej na kosteczce, żeby nie brudziły aż tak. No i co? Niech one tutaj się zadomowią, niech rosną. No i z czasem będą właśnie dopuszczone tutaj do tych. Także tak to wygląda. Będę musiał gotować jajeczka dla nich. No tylko wiadomo, nie teraz, bo mam antybiotyk dla nich. W sensie no antybiotyk dla nich. Mam jajka z antybiotykiem, więc to nie wchodzi w grę. No ale jeszcze 5 dni i będzie wszystko dobrze. No dobrze, moi drodzy, więc my widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, więc mamy godzinę 20, 20 w sumie mamy. No i zbierzemy sobie jajeczka. Zobaczymy, ile tych jajeczek będzie na dzisiaj. To było z wczoraj. Także weźmiemy sobie, przełożymy te jajeczko tutaj. Te szkło muszę w ogóle... A, jeszcze mamy od seramy tutaj, zapomniałem. Okej, obawiam się, że... Znaczy obawiam. Zadowolony jestem oczywiście, że będę potrzebować dwóch wytłaczanek. No ale zobaczymy. Dobra. Okej, tutaj pierwszy jest w rogu. Niestety, no ale lepiej w rogu niż w ogóle. Tutaj mamy kolejne, kolejne, kolejne. Także mamy już tych jajeczek 5. W sensie one i tak już i tak do jedzenia nie będą, bo właśnie mają antybiotyk, ale dzisiaj już dałem im wodę czystą, więc od dzisiaj te 6 dni powinno być dobrze i będą już jajka normalnie do jedzenia. No dobrze, tutaj dajemy cyk. Tu chyba już nic nie ma więcej, co? Chociaż te jajka się tak potrafią schować. No ale chyba nie ma. Okej, tutaj patrzcie, w ogóle nie ma praktycznie tej słomy. Ale trochę tych jajeczek widzę, że będzie dzisiaj. O, 13. A nie, trzeba odjąć 4 przecież. Trzeba odjąć 4, no bo 4 zostawiłem chyba, nie? Okej, i tutaj mamy 2. To ile dzisiaj jajeczek? Minus 4 to mamy 11. 11 jajek, no dobra. Okej. Mi pasuje. No. Czemu tutaj przed wyjściem mi? Kogucik. Kogucik. Kogucik, no. Okej, odkładam tutaj sobie na półeczkę. Cyk. Elegancko. Zamykamy drzwiczki. Co kurka? Czaruś.
No dobra. Seramy już weszły, chyba weszły, co? Także zamykamy seramy. Chyba już weszły, no. Zobaczymy zresztą. O, jeszcze nioska tutaj jest. No, nioska, kurka. Co ten się tak w ogóle drze? O ten. Się zastanawiam. Dwa jajka jeszcze od niosek, od silek. Muszę im w ogóle dać jeszcze jedzonko, wsypać, bo im się skończyło. A seramy są, nie? Zostawiam to jedno jajeczko, żeby miała na wzór. <laughs> No co ty? Co on taki jest, co? Powiedzcie mi. Okej. Wiecie co? Tym dam tu na razie. O, to im dam i tyle. I niech sobie jedzą z tego. O, proszę, jest. Tutaj one do tego chyba dostępu nie mają, co? Ale wystarczy, że im zdejmę. O, one dużo nie jedzą, te silki. Wystarczy, że to im zdejmę. Tutaj o, cyk. Postawię tak. I już dostęp będą miały. No okej. Kurczaczki tu są, wszystkie? Są. No dobra. No idź, idź. Wszystkie już? A nie, jeszcze nie ma białej i koguta. Ale masakra, co on w ogóle tak piszczy? Co myślicie? Tutaj ta kura jeszcze biega. Ojej. Kurki, do spania, do spania. No dobra. Dajemy tutaj. No szkoda, że jeszcze... A nie, czekajcie. Te jajka będą do jedzenia w sumie. Te trzy tutaj od silek. Szkła musimy wziąć na bok. To dajemy tutaj do jedzenia. Także damy w osobną wytłaczankę. I tyle. No dobra, moi drodzy, jedzonko nasypałem tym nioskom już, wodę mają. Gąski, zagonię gąski, no a my widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, mamy godzinę już, powiem wam, że grubo ponad 22, no jakoś 23. Powiem wam, że ja często właśnie, patrzcie jaki w ogóle stary rower. Naprawdę stary rower to jest. Patrzcie, jak tutaj on wygląda. Szczerze nie wiem, skąd on się tutaj wziął. Chyba jest cioci właśnie. Dokładnie nie wiem, nie znam sytuacji, bo nie było mnie, także nie miejcie mi tego za złe. No ale rower widzieliście przynajmniej. Po cichutku wchodzimy, żeby zamknąć kurki.
I nie wiem, czy jej się podoba tam na tym oknie, czy co? Ojeju. Powiem wam, że jeszcze jedna grzęda by się przydała generalnie. Bym mógł dorobić w sumie. Jajek już raczej nie ma. Mimo, no kogut, ale ty akurat w gnieździe to jesteś najmniej potrzebny. A ty akurat w gnieździe jesteś najmniej potrzebny. O, dobra. Także tak to wygląda. Kurka, ty na pewno też nie znosisz jajek. No, byłaś, byłaś, no. No, byłaś, byłaś, byłaś. No. Dobrze, powiem wam, że muszę, wiecie, kontrolować, żeby nie było sytuacji, że... No idź, idź, idź. Dobrze, o, super. Się ustaw tutaj gdzieś i tyle. No jeszcze masz miejsce tutaj, tutaj, tutaj. Także jest tutaj nawet, więc mogą sobie usiąść. No ale patrzcie, im się ewidentnie tutaj podoba. Wydaje mi się, że tutaj im się po prostu podoba siedzieć. Nie, kurka? Podoba wam się tutaj. A wiecie dlaczego? Dlatego, żeby musiał tutaj zrobić jakieś takie te... Na okres właśnie ten letni, żeby tu nie wskakiwały. Bo tutaj przecież ciągnie zimno, tutaj jest świeże powietrze, dlatego one lubią tutaj, bo mają właśnie te świeże powietrze. Kogucik, ty się nie boisz? A, już widzicie, coraz mniej. Dał mi się dotknąć, także są postępy. Powiem wam, że dostaję szału, jeżeli chodzi o... No, jak to się... Błąd w zapisie, typu, że nagle mi przerywa w zapisie i nie mogę, no i przerywa mi po prostu. Co tutaj się otworzyło to czy co? Także dostaję lekkiego szału, kiedy coś do was mówię, ja patrzę, że już minutę, od minuty jest, nie wiem, nagranie nie włączone. No dobra. Także kurczaczki tutaj gdzieś pod kwoką są jeszcze. Się dziwię, że te w ogóle nie są pod tym, pod płytą grzewczą. Może w róg im bardziej dam, co? Bo się przydałaby ta płyta grzewcza im, co? Albo podkręcę im, o. Podkręcę im na szóstkę. No macie, macie. To może wejdą sobie ładnie pod nią się położyć. No dobra, moi drodzy, więc tak to wyglądało. Zgasimy tutaj już światełko. Niech kurki ładnie idą spać. My żegnamy ten dzień. Pamiętajcie, łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja na kanale. Tutaj kogucik sobie... A, wiem jeszcze, co chciałem powiedzieć. Dla tych, co jeszcze są tutaj przy mnie, to nie rozumiem osób, które piszą mi: co ty robisz? Po co tego koguta trzymasz? Czy ty jesteś nienormalny? 14 dni. Miasz się po prostu, nie wiem, czy mam ochotę płakać i się śmiać jednocześnie, bo to są naprawdę takie już głupoty. Moi drodzy, nie, mam narażać Ja po prostu nie mam już słów na to, bo nie, mam włożyć tego koguta, dać go do niosek i być może narażać nioski, a później nioski będą mi padać i będziecie pisać, a co ty, jak ty pilnujesz te zwierzęta, jak ty o nie dbasz. No nie, ale chcę dobrze, ewidentnie chyba nie tak, ale ja po prostu... I później się dziwicie, że ja nie czytam komentarzy, nie? Bo, znaczy i tak je czytam, za co w sumie nie wiem czemu wszyscy piszą, że nie czytam. To, że nie komentuję, to nie znaczy, że nie czytam, bo czytam komentarze, ale po prostu no jak takie komentarze czytam, to aż mnie zatyka, powiem wam, że w klatce. No dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, cześć.